Witajcie na moim kanale Doktor Stylizuje. Mam nadzieję, że oglądaliście mój poprzedni filmik, w którym powiedziałam Wam, jakie są trendy na jesień, zima 2021. Natomiast w tym filmiku pokażę Wam, jakie printy i materiały są modne w tym sezonie. Dlatego zapraszam Was do oglądania. Lateks to materiał, o którym nie można nie wspomnieć, mówiąc o trendach na ten sezon. Lateks zdominował, mam wrażenie, całą kolekcję Yves Saint Laurent, ale co się dziwić, były tam zarówno sukienki, jak i bluzki, spódnice, spodnie właśnie z lateksu. Yves Saint Laurent na nowo pięknie pokazał nam, w jaki sposób można lateks przywrócić do łask, aby nie kojarzył nam się tak jak do tej pory z kiczowatością i pewnie dlatego ta kiczowatość sprawiła, że na wiele lat lateks totalnie zniknął ze sklepów czy też z wybiegów. Jeśli chodzi o obecne wersje ubrań lateksowych, to naprawdę na wysokości zadania, ze względu na to, że lateks jest bardzo trudnym materiałem tak naprawdę do stworzenia czegoś fajnego, stanął Balmain i Yves Saint Laurent. Dlatego pamiętajcie, że jeżeli zdecydujecie się na coś z lateksem, to istotne tutaj jest to, co do tego dobierzecie, czyli cała stylizacja. Bo tylko w ten tak naprawdę sposób można uratować stylizację z lateksem, jeśli fajnie wszystko skomponujecie. Skóra towarzyszy nam kolejny sezon. Mam wrażenie, że pojawiła się na większości wybiegów. Do takich trendów na pewno należały nie tylko przepiękne płaszcze, które mogliście zobaczyć w poprzednim moim filmiku, ale także bardzo fajne spodnie skórzane u Alberty Ferretti, czy też w żakiety, spódnice, ale nie tylko. Kolorystyka skór w tym sezonie nie ograniczyła się tylko do czerni, ale wystąpiła też skóra w wielu różnych kolorach. Na wybiegach pojawiły się ciekawe łączenia skór, m.in. sukienka Aleksandra McQueena, ale też w dużej mierze, jeżeli chodzi o właśnie pokazy, zdominowały je skórzane total looki. Między innymi właśnie u Fendiego, u Todsa, ale też u Miu Miu czy Alberty Ferretti. Jeśli myśleliście, że moda na aksamit przeminie, to byliście w błędzie. Otóż aksamit także w tym sezonie króluje i to w różnych wersjach kolorystycznych. Były formy proste, ale też bardziej złożone. Aksamit pojawił się m.in. w formie sukienek, żakietów, spódnic, spodni, czy też całych kompletów, czyli żakietów połączonych albo ze spódnicą, albo ze spodniami. Aksamit pojawił się m.in. na wybiegach u Yves Saint Laurent, Elie Saab, Toma Forda, Zimmermana czy Victorii Beckham.
Kolejnym trendem materiałowym są dzianiny. Ale czemu się dziwić? Przecież jest sezon jesienno-zimowy. Każdy tak naprawdę lubi się otulić jakimś fajnym, ciepłym sweterkiem. Dzianiny takie, które są dziergane na drutach, pojawiły się, a w zasadzie tak naprawdę zdominowały, mam wrażenie, całą kolekcję Dolce & Gabbana i wystąpiły nie tylko w formie sweterków, ale także w formie topów, krótkich spodenek, spódnic, toreb czy nawet skarpetek. Wiele domów mody, tworząc projekty dzianinowe, postawiła na długie kardigany, m.in. Dior czy Givenchy. Natomiast Elie Saab stworzył bardzo fajną pelerynę dzianinową. Drugim trendem dzianinowym były cienkie dzianiny. I mam tu na myśli m.in. sukienki, które pojawiły się u Victorii Beckham, czy też komplety w postaci bluzki i spódnicy, między innymi właśnie u Bottegi Venety, czy też Caroliny Herrera. Jeśli w ciągu ostatnich dwóch sezonów zimowych zaopatrzyłyście się w futerka, to mam dobrą wiadomość. Dalej futerka będą modne w tym sezonie. Pojawiły się one w różnych wersjach na wybiegach, między innymi w długiej, w krótkiej, z długim włosiem, z krótkim włosiem, ale też w postaci takiego misia, maskotki, nie wiem jak to nazwać. Jeśli chodzi o futerka, to tak naprawdę moją uwagę przykuło jedno konkretne, mianowicie z wybiegu Versace. Jest to futerko, które było w stylizacji takiej z lat 70. i może to cała ta stylizacja wpłynęła na to, że to futerko bardzo mi się podoba. Czy pamiętacie taki materiał jak sztruks? Na wiele lat zniknął on ze sklepowych półek, natomiast pamiętam sztruks ze swojej podstawówki, bo wtedy były modne właśnie spodnie sztruksowe, ale też i koszule. Uznałam, iż pomimo tego, że sztruks nie pojawił się na tak wielu wybiegach jak inne materiały, warty jest uwagi, ponieważ to jest coś, co na nowo się narodziło i do tej pory tak naprawdę sztruks spotykałam tylko i wyłącznie na męskich półkach. Sztruks między innymi pojawił się u Diora, u Dolce Gabbana czy też u Todsa. W przypadku propozycji Dolce Gabbana sztruks pojawił się w wersji Total Looków, łącznie z kaszkietami. Czy łatwo dostać obecnie sztruks w sklepach? Nie wiem, wiem, że na pewno posiada go Zara, więc jeżeli się interesujecie sztruksem, to na pewno zajrzyjcie na stronę Zary.
Czego nie może zabraknąć na Sylwestra? Oczywiście cekin. Cekiny pojawiły się i w tym sezonie na wybiegach. Zaprezentowano je w formie eleganckich sukienek, kombinezonów, czy też nawet garniturów. I takie propozycje przedstawił nam Balmain, czy też Oscar de la Renta. Natomiast w wersji takiej codziennej zaprezentował cekiny Tom Ford w postaci sukienek łączonych ze sweterkami, ale nie tylko. Oraz Bottega Veneta w postaci takiej sukienki, którą bardziej bym nazwała właśnie taką niewyjściową, a taką zwykłą, codzienną. Jeśli chodzi o cekiny, to zachęcam Was do tworzenia z nimi stylizacji dziennych, które sprawią, że będziecie mogły je założyć nie tylko na jakieś okazje, ale też na co dzień. Tego typu przykłady pokazywałam Wam na swoim Instagramie, więc jeśli ktoś mnie obserwuje, to doskonale wie, jak można bardzo fajnie połączyć na przykład spódnicę cekinową ze sweterkiem, albo też z innymi częściami garderoby. Natomiast jeśli któraś z Was poszukuje garnituru cekinowego, to na pewno widziałam taki w Reserved. Pikowane płaszcze to trend tego sezonu. Pokazałam Wam w poprzednim filmie różne przykłady bardzo fajnych pikowanych płaszczy. Jednak jeśli chodzi o pikowania, to nie pojawiły się one tylko na płaszczach, bo pojawiły się także na kurtkach, między innymi w kolekcji Burberry, ale także w postaci total looku, na przykład u Balmain, gdzie przedstawił on między innymi taką kurtkę, żakiet w postaci kimona z szerokim pasem, łącznie ze spódnicą. Frędzle to zdecydowanie trend tego sezonu. Pojawiły się w różnych częściach garderoby, między innymi w okryciach wierzchnich, przy spódnicach, bluzkach, ale też przy torebkach lub butach. Były w postaci grubej, cienkiej, ale też w postaci wąskich, szerokich pasków materiałowych, czy też koralików lub cekinów. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej przykładów, to zachęcam Was do obejrzenia mojego poprzedniego filmu o trendach jesień-zima. Natomiast jeśli chodzi o wybiegi, to mam wrażenie, że pokaz Bottegi Venety był zdominowany właśnie przez frędzle, które wystąpiły w różnych postaciach przy różnych częściach garderoby. Natomiast jeśli ktoś z Was jest bardziej kreatywny, to zachęcam do stworzenia własnych frędzli i do szycia, czy też do czepienia ich do ubrań, które już Wam się znudziły, a przez to dodacie na pewno nowy charakter tym rzeczom.
Przechodzimy do printów i tutaj zdecydowanie takim głównym trendem pod względem printów jest oczywiście krata. Krata pojawiła się na wybiegach w różnej postaci, bo była krata większa, mniejsza, drobniejsza. Natomiast bardzo fajne były połączenia u niektórych projektantów różnych rodzajów krat. Kraty pojawiły się na tak naprawdę każdej części garderoby. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej zdjęć, to oczywiście zachęcam Was do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, gdzie dużo więcej tej kraty wrzuciłam. Natomiast wracając właśnie do tego trendu kraty, to jeżeli macie jakieś swoje ubrania w kraty, to warto je wyjąć i założyć w tym sezonie. Pamiętajcie tylko, że ważne jest przy wyborze ubrań w kratę, aby była ta krata spasowana po bokach, a tym bardziej, a w zasadzie najbardziej pilnujcie, aby krata dobrze wyglądała na spodniach. Czemu się czepiam tak spodni w kratę? Ponieważ jeżeli krata jest źle ułożona na spodniach, to może sprawiać, że Wasze nogi będą wyglądały albo krzywo, albo jakoś tak dziwnie. Dlatego kupując spodnie w kratę, pilnujcie, aby ta krata była dobrze spasowana i żebyście w tych spodniach wyglądali naprawdę rewelacyjnie. Printy zwierzęce towarzyszą nam kolejny sezon, dlatego wszyscy wielbiciele motywów zwierzęcych mogą się cieszyć. Pojawiły się one m.in. w postaci zebry na wybiegu u Versace, ale także w postaci krowich łap u Michaela Korsa, czy też Off-White. Oczywiście pojawiły się także w postaci centek, m.in. u Burberry, u Marc Caina, czy też u Miu Miu, Toma Forda. Natomiast centki pojawiły się także w zupełnie innej wersji kolorystycznej, między innymi w kolorach bordeaux u McCaina, czy też w kolorach szarości u Fendiego, a nawet grafitowe u Valentino. Jeśli chodzi o centki, to wersja, która przykuła najbardziej moją uwagę, była u Fendiego, ponieważ centki były ustawione w taki sposób, że tworzyły wzór Paisleya. Kolejny print, który pojawił się na wielu wybiegach, to paski. Pojawiły się one w wersji pionowej i to były paseczki drobne, czy też troszeczkę szersze, między innymi na pokazie Max Mara, czy też Aleksandra McQueena. Drugi zaś rodzaj pasków to były paski poziome. I one wystąpiły głównie na dzianinach, między innymi u Chloe w postaci sukienki w poprzeczne paski, czy też w bardziej takich wyrazistych kolorach na wybiegu u Versace i Burberry.
Ostatnim trendem, na który postanowiłam zwrócić Waszą uwagę, są hafty. Hafty, które zmieniają zupełnie koszulę czy też sweterek, między innymi na wybiegu u Salvatore Ferragamo czy Oscara de la Renty, ale także hafty na spódnicach czy sukienkach zaprezentowane przez Toma Forda czy Giambattista Valli. Jeśli chcielibyście mieć hafty na ubraniach, a nie macie hafciarki, to nic strasznego. Zawsze możecie takie naszywki kupić w sklepach i po prostu je naszyć na Wasze ubrania. Dzięki temu nabiorą one zupełnie nowego charakteru. Mam nadzieję, że ten filmik nakreślił Wam, wśród jakich materiałów i printów warto poruszać się w tym sezonie. A może zachęcił Was także do tego, abyście poszperali we własnych szafach i poszukali rzeczy, które właśnie są uszyte z modnych w tym sezonie materiałów, czy też mają modne printy. Jeśli ktoś z Was, opierając się na trendach tego sezonu, postanowi założyć ubrania, które są tak naprawdę już retro czy też vintage, to pamiętajcie, że w momencie, kiedy takie ubrania zakładacie, to całą stylizację podkręćcie ubraniami, które są na czasie, czy też dodatkami, które są na czasie. Dzięki temu taka stylizacja będzie bardzo fajna i nie będzie wyglądała, jakbyście się zatrzymali w jakichś latach. Podobał Wam się ten filmik, to oczywiście łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, które dla Was wrzucam. Zachęcam Was też do obserwacji mojego profilu na Instagramie, ponieważ wrzucam tam różne aktualne rzeczy, które możecie obecnie znaleźć w sklepach. A do tego pamiętajcie, że pod moimi postami są różne triki stylizacyjne, ale też różne porady i informacje, które mogą Wam się przydać podczas tworzenia własnej stylizacji. Pozdrawiam!